Once you begin your broadcast. The broadcast is now starting.
Dzień dobry, witam Państwa na porannym komentarzu wideo.
All attendees are in listen-only mode.
Przechodzimy do prognozy makroekonomicznego. Dzisiaj mamy następujące dane. Popatrzymy na te najważniejsze oczywiście. O trzynastej w Wielkiej Brytanii decyzja w sprawie, w sprawie stóp procentowych. Oczekuje się, że nie ulegną one zmianie. Potem będziemy mieli o czternastej trzydzieści, jak zwykle w czwartek, zasiłki dla informacji zasiłkowych bezrobotnych. I następnie będziemy mieli <clears throat> bardzo ważny protokół z ostatniego posiedzenia Fedu dotyczący właśnie głosowania w sprawie stóp procentowych. No i to wszystko, jeśli chodzi o dane makro. Teraz w takim razie przejdziemy do głównych instrumentów. Na kontraktach na indeks S and P pięćset nie udała się próba przełamania ważnego oporu między tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt a tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy. Rynek zaczyna schodzić w dół. Sytuacja jest taka, że z wrześniowego dołka pojawiła się fala A, fala B, fala C. Ewentualnie może się pojawić w tym, w tej perspektywie krótkoterminowej kilka sesji tylko korekcyjne cofnięcie. Byłaby to wtedy fala czwarta i potem jeszcze jeden szczyt, fala piąta. Dzisiaj w analizie specjalnej, która się pojawi na naszym portalu no, w ciągu myślę chyba trzydziestu minut, są wyrysowane trzy scenariusze dla rynku w Stanach Zjednoczonych. Jeden ze scenariuszy zakłada, że wzrosty z tegorocz-, z wrześniowego dołka rozwiną się w pięciofalową strukturę jeden do pięciu. Potem, może użyję tutaj innego, tutaj jeden do pięciu. Potem, żebyśmy mogli myśleć o wzrostach, to musi się pojawić tylko spadkowa trójka i potem w dalszej perspektywie czekały będą dalsze wzrosty. Mielibyśmy wtedy atak, atak na <clears throat> dwa tysiące czterdzieści, dwa tysiące sto dziesięć, dwa tysiące sto dwadzieścia. Natomiast scenariusz pesymistyczny zakłada, że pomimo tego, że tutaj pojawi się pięciofalowa struktura, to należy ją traktować jako część e, większej całości, mianowicie tutaj z tego dołka sierpniowego mielibyśmy falę A, no przepraszam, fala A byłaby aż tu, czyli tutaj mielibyśmy falę A, tu mielibyśmy falę B, <clears throat> tu byśmy mieli falę C. W korektach płaskich, którą tutaj właśnie widzimy, fala C jest piątką, w związku z tym błędem byłoby twierdzić, że po piątce musi być tylko trójka. Może się okazać, że po prostu po takiej dużej strukturze rynek będzie gotowy jeszcze do powrotu na sierpniowy dołek, więc należy zachować tutaj dużą czujność. Przechodzimy do sytuacji na wykresie kontraktów na DAX.
Tutaj mamy cofnięcie i tak jak na kontraktach na S and P pięćset krytyczne wsparcie znajduje się na poziomie tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć, tak tutaj mamy dziewięć tysięcy siedemset dwadzieścia. Jeżeli by to zostało przebite, wtedy grożą nam, grozi nam powrót na ostatni dołek. No i przejdziemy jeszcze do sytuacji na polskim rynku. Tutaj na kontraktach na WIG dwadzieścia krytyczne wsparcie jest na poziomie dwa tysiące osiemdziesiąt punktów. No i przejdźmy jeszcze do sytuacji na rynku chińskim. Po prawie tygodniowej przerwie związanej ze świętem w Chinach, dzisiaj ruszyła giełda i mamy wzrost aż o trzy i cztery dziesiąte procent. Być może jest to związane z tym, że wcześniej na rynkach w Stanach Zjednoczonych czy też na rynkach europejskich doszło do wzrostu, więc tutaj rynek chiński próbuje się dostosować do tego, co się wydarzyło na <clears throat> rynkach światowych. Silne opory są tutaj. Może się okazać, że te opory nie zostaną przełamane i w efekcie w dalszej perspektywie rynek będzie schodzić w dół. Przejdziemy do euro-dolara. Sytuacja w dłuższej perspektywie wygląda w ten sposób, że z tego dołka pojawiła się fala A, tutaj fala B i możemy znajdować się w fali C, której celem będzie dotarcie do szczytu fali A, to jest poziom jeden czternaście sześćdziesiąt. W krótkiej perspektywie być może będzie jakieś cofnięcie. Tutaj mamy wsparcie w postaci linii poprowadzonej przez ostatnie lokalne dołki. Dodatkowo jeszcze wsparcie znajduje się na poziomie jeden dwanaście. Potem możliwy byłby w dłuższej perspektywie atak na jeden trzynaście. Jeżeli to zostanie przebite, wtedy otwiera się droga na jeden trzynaście pięćdziesiąt. Potem możliwe jest jakieś cofnięcie. Jeśli cofnięcie nie zejdzie poniżej tutaj tych lokalnych szczytów, to możliwe są dalsze wzrosty. Przejdziemy teraz do sytuacji na wykresie dolara do złotego. Tutaj sytuacja jest taka, że w krótkim terminie możliwe jest jakieś korekcyjne odbicie, potem pewnie jakieś cofnięcie, potem pierwsza próba przebicia wsparcia na poziomie trzy siedemdziesiąt cztery może się nie udać, ale w dłuższej perspektywie, jeśli na wykresie euro dolara mamy dotrzeć do poziomu jeden czternaście sześćdziesiąt, to może być kilka tygodni, to w takim układzie i tutaj moglibyśmy mieć jakiś poważniejszy ruch w dół, natomiast w dłuższej perspektywie należałoby spodziewać się kolejnego ruchu w górę. Przechodzimy teraz do sytuacji na wykresie złota. Ceny złota schodzą w dół, no i na razie z tego dołka, który mieliśmy tydzień temu w piątek, pojawiła się wzrostowa trójka. Cofnięcie może być falą czwartą, przed nami jeszcze może być fala piąta, która zaatakuje tutaj ten opór i przekroczy dosyć wyraźnie tutaj ten lokalny szczyt. No, potrzebne byłoby przekroczenie powiedzmy o co najmniej kilka dolarów, żeby nie było tutaj wątpliwości, że mamy kolejną falę wzrostów. No i oczywiście w trakcie tutaj tej fali piątej dobrze byłoby, żeby można byłoby wyróżnić pięciofalową strukturę. Potem należałoby spodziewać się jakiegoś ruchu yy, najprawdopodobniej korekcyjnego w dół i w dalszej perspektywie wzrosty. Przechodzimy teraz do sytuacji na wykresie cen ropy.
Mamy tutaj wykres w układzie świec czterogodzinnych. Z dołka z piątku pojawiła się fala pierwsza, potem mieliśmy korektę, falę drugą. Następnie w środę, we wtorek mieliśmy bardzo silne wzrosty. Wybicie, nastąpiło wybicie w górę z tej fazy konsolidacji. Następnie doszło do realizacji zysków. O szesnastej trzydzieści pojawił się raport odnośnie zmiany zapasów ropy za ostatni tydzień. Ona wzrosła o trzy i jedna dziesiąta miliona baryłek, oczekiwano dwa i dwie dziesiąte miliona. Kurs poszedł w dół. Wygląda na to, że to jest fala czwarta. Na razie żeśmy dotarli do pięćdziesięciu procent zniesienia całego ruchu wzrostowego. Utrzymujemy się powyżej tutaj tych lokalnych szczytów. Krytyczne wsparcie znajduje się na poziomie około czterdzieści sześć dziewięćdziesiąt. Nie powinno być zagrożone, jeśli mamy dalej rosnąć. W dalszej perspektywie na dzisiejszej sesji oczekiwałbym ruchu w górę i myślę, że w trakcie dzisiejszej sesji mogą pojawić się sygnały, że fala czwarta może się mogła ulec zakończeniu. Popatrzmy jeszcze, a właśnie. I teraz po przebiciu szczytu fali trzeciej możemy zaatakować opór w rejonie około pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt trzy. Popatrzmy jeszcze na perspektywę krótkoterminową. Może wykres piętnastominutowy. To nam się tutaj wytworzyło. Widzimy, że mamy tak, z tego szczytu pojawiła się do tego miejsca trójka A B C. Potem było odbicie, które było też trójką i potem mamy spadki, które też są tylko trójką A B C. Potem z tego dołka doszło do odbicia. Mamy tutaj cofnięcie. Z tego szczytu na razie też, też tylko trójka A B C. Jeżeli rynek nie pogłębi tutaj tego dołka i nie zejdzie poniżej tego dołka, no to możemy mieć pierwszy bardzo krótkoterminowy sygnał tego, że rynek będzie dalej szedł w górę. Przebicie tutaj tego bardzo ważnego szczytu będzie generował sygnał do tego, że możemy ruszyć wyraźnie w górę. No i teraz tak, struktura całej tej fali spadkowej, jak również to, co działo się wcześniej, będzie przemawiało za tym, że rynek może wrócić na ostatni szczyt i potem może go przebić. No, jeśli byśmy popatrzyli sobie na geopolityczne uwarunkowania, no to Rosjanie wykorzystali fakt, do wykorzystali obecną sytuację do zaangażowania się w Syrii, skomplikowania sytuacji na Bliskim Wschodzie, co oczywiście ma dwa aspekty. Pierwszy aspekt to jest taki, że e, <clears throat> osiągają jakieś swoje cele polityczne, krótkoterminowe oczywiście, bo w długim terminie to może być bardzo duży problem dla Rosji. Natomiast kolejny cel to jest właśnie wzrost cen ropy. Dobrze, w takim razie to wszystko na chwilę obecną. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w podsumowaniu.